Halo, halo, witam serdecznie, dzień dobry, Robert Oliński z tej strony się kłania, witam Cię ponownie na moim blogu. Dzisiaj będzie coś na temat depresji, czyli dzisiaj dla wszystkich tych, którzy powiedzmy są w depresji, są wypaleni, no tak niekoniecznie wiedzą, co dalej robić. Dla wszystkich tych, którzy poszukują jakiejś nowej drogi i tak naprawdę siedzą i nie wiedzą, prawda? Nie myśl, że jest to łatwe. Oczywiście nic nie jest łatwego, ponieważ jeśli ktoś chce wyjść z depresji, nie jest to proces bardzo łatwy. Niektórzy zaczynają, prawda, bawić się w tak zwane antydepresanty, prozaki, nie prozaki. Nie jest to potrzebne, nie jest to potrzebne, ponieważ jest to sztuczne, jest to chemia, która tak naprawdę nic dobrego nie robi, a tylko <laughs> może wyrządzić dużo szkód. No dobra, gadam, gadam, gadam. Natomiast generalnie, jak można szybko wyjść z depresji? Oczywiście depresje są różnego rodzaju, prawda? Mogą być spowodowane różnymi rzeczami. Może to być depresja spowodowana, powiedzmy, nie wiem, chorobą, bądź chorobą kogoś bliskiego, bądź jakąś sytuacją rodzinną, którą jakby się nie da odwrócić. Ja tutaj mówię o takiej może depresji bardziej przyziemnej, takiego wypalenia, po prostu wypalenia osobistego. Chociaż to, co powiem, może mieć też zbawienny wpływ wszelkiego innego rodzaju depresjach. Mówimy o depresjach, które możemy sami jeszcze, prawda, z tego się wyprowadzić. Nie mówię o depresjach, które już wymagają, nie wiem, nazwijmy to leczenia i hospitalizowania, ponieważ są i takie. Natomiast generalnie, co to znaczy mieć depresję? Nic mi się nie chce. Nie chce mi się wstać, prawda? O, jakby to było pięknie, jakby to było fajnie, gdyby coś w moim życiu się wydarzyło, żeby mi się chciało. Żebym znowu chciał, żebym znowu chciała, żeby moje życie się tak cudownie odmieniło, prawda? Rybka z oceanu wypłynęła jak pstryk, nie mam depresji, o rany, jakie wspaniałe rzeczy mam przed sobą. No tak się nie stanie. I tak naprawdę wszystko jest w nas, wszystko jest w tobie. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ żadna złota rybka. Depresja, która może się wydarzyć w twoim życiu, może być związana również ze sprawami zawodowymi. To po prostu już wypaliłaś się, bądź się wypaliłaś wewnętrznie. Nie chcę. Przepraszam, nie chce ci się. I pierwszy podstawowy krok, jaki należy uczynić, aby wyjść z depresji, to tak naprawdę dowiedzieć się, co ci w duszy gra. Tak, dowiedzieć się, co ci tak naprawdę w duszy gra, ponieważ tylko wówczas, i pamiętaj, tylko wówczas, kiedy będziesz robić, bądź będziesz robiła to, co kochasz naprawdę, co tutaj ci gra. Jak po prostu o tym pomyślisz, to już rano, po prostu już rano nie możesz się doczekać, kiedy wstaniesz z łóżka. Zapominasz zjeść śniadanie, prawda? Zapominasz wypić kawę. Dlaczego? Bo robisz to, co kochasz, bo to jest tu, wewnątrz, tu, w tej duszyczce. I tylko wówczas będziesz to robić tak naprawdę, powiedzmy, z uśmiechem na ustach i wiesz, to co robisz, znaczy to, co kochasz robić, nawet możesz robić za darmo. A w pewnym momencie, jak robisz coś, co kochasz za darmo, ludzie to zaczynają widzieć i wiesz co? To jest tak, że zaczynasz zarabiać na tym pieniądze i sama nie wiesz jak, sam nie wiesz jak. Natomiast tak się to dzieje.
Ale przede wszystkim musisz wiedzieć trzy rzeczy, oczywiście, żeby wyjść z depresji. Po pierwsze, musisz znać, w czym jesteś dobry bądź dobra. Musisz wiedzieć, prawda, po drugie, co chcesz w tym życiu robić. Co chcesz robić, co cię kręci. I po trzecie, znaleźć, prawda, odpowiednie kroki do tego, aby osiągnąć ten cel. Ponieważ jeśli nawet masz swoje talenty, a masz, ponieważ każdy te talenty posiada, to jest tak, że każdy z nas jest inny i każdy jest dobry w czym innym, prawda? I masz po prostu te talenty w sobie, bo masz i koniec. Nie ma człowieka, który nie ma talentów. I teraz, jeśli masz te talenty, no musisz, tak jak już wspomniałem, określić mniej więcej, co chcesz z tymi talentami robić, ponieważ jest wiele zajęć, jest wiele różnych rzeczy, które na początku możesz zacząć hobbystycznie robić, żeby obudzić sobie tą kreatywność, prawda? Jak obudzisz kreatywność, zaczyna coś lecieć. Widzisz, bo żyjąc w depresji, tak naprawdę i robiąc to, czego jeszcze nienawidzisz bądź nie lubisz na dodatek, nie tylko zużywasz swoją energię tak naprawdę tą taką fizyczną, ale zużywasz bardzo dużo energii mentalnej. I to jest niesamowite, że wypalasz się, po prostu wypalasz się 100 razy szybciej, niż jakbyś robił bądź robiła to, co lubisz. A więc przeciwnie, jak robisz to, co lubisz, to tak naprawdę zaczyna się ten ciąg taki. Anglicy, Amerykanie określają jako flow. Jesteś na flow, prawda? Czyli to ci płynie. I nawet nie wiesz skąd, ponieważ czerpią się inspiracyjne wiadomości, informacje. Po prostu tak masz niesamowito duży, duży zapał energii w sobie, że nagle robisz coś cały dzień, a tak naprawdę spać ci się nie chce, bo po prostu oczy ci się otwierają. Boże, bo ja to kocham. I to jest właśnie o to chodzi. I pamiętaj, jeśli robisz to, czego nienawidzisz, nie lubisz, to się wypalasz po prostu maksymalnie, energetycznie, po prostu i fizycznie, i mentalnie. Także zacznij poszukiwać tego, co lubisz. A gwarantuję ci, że jak zaczniesz robić to, co lubisz, odnajdziesz w sobie to coś, tą iskierkę, co ci w duszy gra, to w pewnym momencie depresja minie sama. Zapomnisz o tym. I to jest niesamowite, ale tak jak mówiłem, trzy kroki są potrzebne. Wiedzieć, co się chce robić, co ci w duszy gra. Dwa, odkryć swoje talenty, które ci w tym pomogą, naturalne talenty. Oczywiście możesz się nauczyć wielu rzeczy. Wiedzy jest potąd. W internecie, w książkach korzystaj ze wszystkiego, co ci tylko pomoże zgłębić swoją wiedzę. Ale również mieć trzy, plan działania, ponieważ prawda jest taka, że całego słonia od razu się nie zje. Nikt nie zje całego słonia od razu. Natomiast kawałek po kawałku każdy może to zrobić. Oczywiście pod warunkiem, że nie jest wegetarianinem. <laughs> Natomiast mieć plan działania krok po kroku, krok po kroku. Widzisz, jest coś takiego jak takie odkładanie, odkładanie. I to odkładanie jest gorsze, tak najgorsze, ponieważ wiesz, że coś masz zrobić, wiesz, że to cię doprowadzi do oczekiwanych rezultatów, natomiast to odkładanie, odkładanie, odkładanie w pewnym momencie też cię emocjonalnie drenuje, bo mówisz, Jezu, ja to wiem, co mam zrobić, a tak naprawdę nic się nie wydarzyło. I to, że się nic nie wydarzyło, również powoduje blokady i bardzo często takie jakby Rzeczy, które odtrącają cię od twojego zamierzonego planu. Czyli zrób sobie krok po kroku, co masz robić dzisiaj, jutro, pojutrze i trzymaj się tego planu, ponieważ to ci pozwoli też sprawdzić, na jakim etapie jesteś. Jeśli tego nie zrobisz, to się nic nie wydarzy. I nie idź na pomoc. Nie licz na pomoc. Oczywiście musisz czytać książki, odpowiednie książki, które zmienią twoje nastawienie do życia, które pokażą ci, jak działa umysł, jak działają mechanizmy myślenia, czy twój umysł tak naprawdę to jesteś ty, czy ty się musisz jednoznacznie jednoczyć ze swoim umysłem, czy tak naprawdę umysł to nie jest tylko narzędzie do czegoś głębszego, o czym mówili filozofowie przez wiele, <laughs> wiele tysiącleci, ponieważ jest to niesamowita rzecz. Także można wyjść z depresji i, że tak powiem, mogę to powiedzieć sam o sobie, może tego nie widać, może, ale byłem dwa razy w życiu w ogromnej depresji i dzięki pewnym właśnie wiedzy, przede wszystkim wiedzy i temu, że sam chciałem, prawda, się z tego wydobyć, udało się i najważniejsze jest właśnie to, że można robić to, co się kocha, ponieważ wówczas ta energia jest niesamowita i wówczas, tak naprawdę wówczas i tylko wówczas będziesz miała ten zapał do tworzenia. A jak wiesz, twórcze życie jest niesamowite, ponieważ jeśli ktoś idzie powiedzmy i wykonuje pewne czynności, czy to w pracy etatowej, czy to w swojej firmie, gdziekolwiek tak naprawdę, bo musi, nie czuje w tym przyjemności, to jest to niesamowita kara. To jest po prostu największy grzech, jaki można chyba, jaki można tak naprawdę doświadczyć, robienie czegoś, co nie pozwala ci się rozwinąć jako człowiekowi, jako istocie. Ponieważ jeśli robisz to, co kochasz, to się rozwijasz. Ponieważ nagle wpadają ci pomysły do głowy i tak naprawdę jest to coś niesamowite. Jest to kreatywne. A jeśli jest kreatywne, to cała dusza ci gra, cała dusza ci wibruje. Po prostu to jest coś wspaniałego. I teraz jeszcze tak na koniec polecę Ci kilka lektur, które spowoduje, że właśnie zmieni się Twój sposób myślenia. Jeśli jesteś w depresji, jeśli jesteś osobą wypaloną, to zmieni się Twój sposób myślenia o tym, co możesz zrobić ze swoim życiem i ze sobą. I przede wszystkim pierwsza lektura, którą Ci polecę, to jest książka, którą sam przetłumaczyłem, książka Jamesa Allena pod tytułem Tak jak człowiek myśli. Króciuteńka, króciuteńka książka, którą przeczytasz w półtorej godziny. Natomiast jest to wspaniała książka, która pokaże Ci, dlaczego spotyka nas w życiu to, co nas spotyka. Bardzo prostym językiem napisana. Także bez żadnej metafizyki, po prostu krok po kroku, prawda, łopatologicznie wytłumaczone to wszystko. Także pod spodem masz link, ściągnij sobie tę książkę, zapraszam do przeczytania, bo naprawdę warto. I teraz coś bardziej głębokiego, co zmieniło moje życie, życie milionów osób na świecie już chyba, to są miliony, ponieważ to są książki, które się ukazują już może w setkach tysięcy egzemplarzy.
I teraz idziemy chronologicznie. Idziemy chronologicznie. Pierwszą książkę, którą Ci polecę, to jest, nie zdziw się, <laughs> przede wszystkim książka Tajemne nauki Jezusa Chrystusa. Abo Polak napisał. Tajemne nauki Jezusa Chrystusa, Abo Polak. Nie namawiam Cię oczywiście na żadną wiarę, bo to nie o to mi chodzi, na żadną religię, nie o to mi chodzi. Nieważne, czy jesteś katolikiem, muzułmaninem, buddystą, czy jesteś, nie wiem, bez żadnej wiary, nie ma to znaczenia. Jezus, tutaj, tak jak wspomniałem, Tajemne nauki Jezusa Chrystusa, niesamowita książka, która Ci pozwoli odnaleźć tak naprawdę swoje wewnętrzne ja, która pozwoli Ci zacząć czerpać z tego, kim naprawdę jesteś. Pewne bardzo proste mechanizmy naszego życia są tutaj też pokazane i pokazane, dlaczego Jezus tłumaczył pewne rzeczy w taki, a nie inny sposób. Jest to niesamowita lektura dla każdego. To jest księga pierwsza, bodajże są cztery, ja koniecznie będę też nabywał kolejne. Wspaniałe, polecam. To jest po prostu podstawa naszego istnienia, o której mówiło, tak jak wspomniałem wcześniej, wielu filozofów na tym świecie, wiele osób, które chciało, żebyśmy się przebudzili, ponieważ 95% osób żyje w stanie uśpienia. I wówczas, jak te myśli same sobie krążą, to pojawia się właśnie to w życiu, czego nie chcemy. A wówczas to, czego nie chcemy, powoduje depresję, ponieważ jeśli stajemy się ofiarą życia i nie jesteśmy jakby kreatorem życia, a jesteśmy właśnie ofiarą, to zawsze robimy to, czego nie chcemy. Pamiętaj, jeśli ktoś nie ma celów w życiu, do których nie dąży, to zawsze jest trybikiem w mechanizmie, w maszynie ludzi, które te cele posiadają. I nie ma nigdy inaczej. Jeśli sam nie weźmiesz się za siebie jako osoba, to nikt tego nie zrobi za ciebie. Jeśli jesteś w depresji, tylko ty możesz się z tego wyciągnąć. No chyba że liczysz na lekarzy i wiesz, szprycowanie się medykamentami. Także wszystko jest tu, w głowie, bo czym się różni normalny człowiek, nazwijmy to tak, chodzący po świecie od człowieka zamkniętego w zamkniętym ośrodku, prawda, dla obłąkanych. No czym się różni? No przecież nie ciałem. Ciało jest to samo. Ciało jest zawsze jakby no okej, inni jesteśmy, ale ciało jest tylko ciałem. A czym się różnią ci ludzie od nas? No tym, że mają tutaj coś niekoniecznie, prawda? Złe wzorce myślenia. Coś się stało nie tak. I teraz, żeby zmienić swoje życie, trzeba oczywiście zmienić wzorce myślenia. Także jeszcze raz, Abo Polak, Tajemne nauki Jezusa Chrystusa. Pierwsza lektura, którą polecam. Druga lektura, jeśli znasz Eckhart Tolle, która zmieni twoją samoświadomość również, zmieni postrzeganie czegoś takiego jak ego. Ego, które rządzi naszym światem, które nie pozwala wiele rzeczy zrobić. Umysł, struktury egotyczne są tak silne, że po prostu trzymają nas w takich ryzach i nie pozwalają nam jako osobom się rozwinąć, tak naprawdę dążyć do tego właśnie takiego prawdziwego tego, co potrzebujemy. Ponieważ umysł swoje myśli, ego swoje myśli, ale twoja istota wewnętrzna bardzo często chce czego innego niż ego. To jest po prostu tragicznie. I zobacz, co się dzieje, ponieważ umysły egotyczne rządzą światem. Zobacz, co się dzieje. Głód, wojny, prawda? A czy tak naprawdę jednostka twórcza, jednostka, która jest powiązana z samym sobą, która myśli o wszystkim na tym świecie z miłością, wywołuje wojnę? Która odbiera, powiedzmy, tak rządzi, że powiedzmy banki, prawda, postępują tak, a nie inaczej? Na pewno nie. Także tu w tej książce będzie to o tym mówione bardzo dużo. Eckhart Tolle, jeszcze raz, Eckhart Tolle to jest książka Praktykowanie potęgi teraźniejszości. Jest jeszcze inna, Potęga teraźniejszości, to jakby dodatek do tej książki. Polecam dwie. Na pewno się w to zaopatrz. Później, to jest chronologicznie to, co mówię, powinnaś tak to czytać. Później Eckhart Tolle, Nowa Ziemia, czyli Eckhart Tolle, Nowa Ziemia. To jest książka, która mówi o przebudzeniu świadomości i sensu życia. Naprawdę polecam, ponieważ wszyscy ci, którzy te książki, o których mówię, przeczytali, naprawdę zaczynali zmieniać swoją świadomość, a jak się zmienia świadomość, zmienia się twoje życie. Ponieważ oczywiście wszystko według prawa przyciągania, prawda, wszystko stanowi jedność energetyczną, czyli tak naprawdę jesteśmy istotami może innymi fizycznie, ale stanowimy jedność energetyczną. A prawo przyciągania mówi o tym, że twój świat zewnętrzny jest lustrzanym odbiciem twojego wnętrza. Także tak naprawdę tylko wówczas, jeśli zmienimy wnętrze, zmieni się twój świat zewnętrzny. Czyli jeśli jesteś w depresji, jeśli jesteś wypalony bądź wypalona, zacznij zmieniać swoje życie i tylko ty możesz to zrobić, ponieważ jeśli poprosisz, siądziesz przed kominkiem i w kominku będzie nienapalone i powiesz coś takiego, że kominku, ogrzej mnie, a ja wówczas dorzucę ci drewna do ognia, no to niestety kominek <laughs> się nie ogrzeje. Natomiast jeśli sam bądź sama włożysz pierwsze szczapy, drewna do kominka, podpalisz, będzie najpierw mały płomyczek, mały płomyczek, który się przeistoczy w większy i dopiero dołożysz tych polan do tego kominka, dopiero wówczas zacznie buzować prawdziwy ogień, dopiero wówczas zacznie cię ogrzewać. Czyli w tym wypadku tak samo. Wszystko zaczyna się od ciebie. Jeśli ty zaczniesz kreować swoje życie z pasją i odnajdziesz tą drogę, co chcesz ją podążać i będziesz z wiarą podążać tą drogą, to tylko wówczas będziesz żyć życiem, którym chcesz żyć. I żadne depresje, żadne załamania tak naprawdę cię nie będą dotyczyły, ponieważ, tak jak wspomniałem, depresja, wypalenie jest to stan umysłowy, który jest spowodowany pewnymi okolicznościami, brakiem celu w życiu, brakiem tego, że coś się lubi, brakiem tego, że nie wiem, ma się satysfakcję z czegoś, prawda? A powiem, że masa osób tak żyje i sobie z tego nie zdaje sprawy. Jak sami tego nie zrobimy, jak sami się z tego nie wygrzebiemy, no to powiem szczerze, masakra. Dobrze, to na tyle. Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Tworzenia życia właśnie Twoich marzeń i robienia tego, co chcesz robić. Oczywiście dziękuję Ci serdecznie za Twój czas i koniecznie, koniecznie, koniecznie <laughs> pozostaw poniżej swój komentarz. Co na ten temat myślisz? Co myślisz na ten temat o tym, o czym teraz właśnie powiedziałem, ponieważ jest to bardzo ważne. Czytam wszystkie komentarze, bardzo dziękuję za wszystkie. No i cóż, do usłyszenia. Zapraszam na mojego bloga ponownie. Robert Oliński z tej strony się kłania. Życzę Ci wspaniałego dnia.